Witajcie. Mam tu taką latarkę, z niej wymontowałem sobie taką diodę L E D, to świeci dość jasno, zaraz pokażę Wam, jak to świeci. No właśnie, to świeci w ten sposób i teraz mam tu takie dynamo. Znaczy ja już pokazywałem, tam jest film na drugim kanale bodajże, jak to po prostu działa. Tu jest silniczek zasilany napięciem półtora wolta i ta, to cały, ten tu jest też silnik synchroniczny i ten silnik synchroniczny wytwarza nam tam jakieś napięcie zmienne. Yy, oczywiście tu na wyjściu podłączony jest prostownik i podłączony był elektrolit, ale ja Wam pokażę fajną rzecz, którą można zrobić do roweru czy do czegoś innego. Yy, po prostu pedałujecie bardzo powoli, pięć minut i ta dioda świeci Wam sześć, może dziesięć godzin. Czyli stajecie rowerem, już nic nie musicie robić, czyli to by było w ten sposób, że po prostu pedałujecie pięć minut, ładujecie kondensator i z tego kondensatora później się automatycznie przełącza na sam kondensator, czyli prądnica nie jest obciążona, nic Wam nie hamuje, nic, nic się nie dzieje. A jaki to kondensator? O, to jest taki kondensator. To jest kondensator w sumie na pięć i pięć wolta, ale to Wam po prostu yy, starczy, a pojemność ma jeden farad, czyli jeden farad to jest milion mikrofaradów. Ten na przykład ma cztery tysiące siedemset, no a ten ma milion, zobaczcie. I z tego miliona ten L E D świeci ponad sześć godzin z taką samą jasnością. Jak to się odbywa, zaraz Wam pokażę tu. Co prawda ta, ten silniczek chodzi na półtora wolta, ale ja tu podłą-, po-, połączę do tej prądnicy, znaczy do tego silniczka, do rozruchu tego silniczka trzy, siedem czy tam pięć volt. Zobaczymy. No w każdym razie wpierw załączam to może napięcie.
Powiem wam tak, kondensator jest uparty. Ja tu sobie wcześniej robiłem próby przy podłączeniu i zobaczcie, tu go zwieram, w tej chwili jest zero zero i jak puszczę, wraca tam na jakieś tam napięcie dwadzieścia, no trzy, zaraz będzie miał pół wolta. <clears throat> No nieistotne, w każdym razie yy, o co chodzi, zademonstruję wam po prostu. Załączamy, pedałujecie sobie rowerem. Zwróćcie uwagę, jak wolno chodzi po prostu prądnica. Czyli jakbyście mieli przełożenie, to praktycznie no pchacie rower, pchacie rower, bo to, bo to jest strasznie wolne obroty. Czyli tak, pięć minut ładujemy i sześć godzin korzystamy. Zobaczcie, już zaczyna się po prostu rozjaśniać. Dioda, jest napięcie dwa dziewięćdziesiąt, no trzy wolty. Ja tu sobie y, zainstalowałem tego L E D a przez rezystor dwieście dwadzieścia ohmów i trzeba zrobić, ja tam wrzucałem kiedyś taki informator, czyli czujnik dwunastowoltowy, że jeżeli napięcie na baterii spadnie poniżej dziesięciu, pika i tego, i tu można przerobić na ten. Napięcie jest trzy osiemdziesiąt, osiemdziesiąt siedem, no to trzeba po prostu dobrze naładować. Yy, potrzeba pięciu minut, żeby po prostu przebić i nie przejmujcie się, że elektrolit jest na pięć i pięć, bo go można doładować tak solidnie. Nie, nie będę tu zachęcał do jakichś łamania praw, ale no możecie spróbować, jak to wygląda. Czyli jeden farad trzyma, no tego L E D a trzyma ponad sześć godzin. Dobrze, jeszcze troszeczkę poczekamy. Prądnica pod, bez obciążenia, pod tym akumulatorkiem trzy, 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 sześć, trzy, sześć, trzy, siedem, o jest pięćdziesiąt już. Yy, daje napięcie nam dwadzieścia dwa wolty, czyli teraz jest obciążone i napięcie się ładuje. Kondensator ma trzy trzydzieści pięć. Ono co prawda spadnie, ale spadnie do tam powiedzmy trzech, trzech i pół wolta. Dioda tak samo jasno po prostu świeci, jak, jak świeciła na tym zademonstrowanym układzie z tą latarką, którą wam po prostu pokazywałem o tą.
No dobra. Rozłą- rozłączymy. Rozłączymy, napięcie będzie spadało. Ja sobie tu obetnę, żeby jeszcze odepnę, żeby jeszcze nie obciążać. I to, moi drodzy, świeci teraz no ponad sześć godzin. No znaczy w, w tym wypadku ładowałem, ja wiem, minutę, dwie minuty. No w każdym razie świecenie będzie... Świeci niesamowicie ta dioda. W każdym razie mówię, sześć godzin. No dobrze, dziękuję za obejrzenie filmu. Do zobaczenia. Jeszcze raz się żegnam i mówię, że sześć godzin świeci Wam ten zestaw.